Jak wszyscy dobrze wiecie, Bocian zakończył swoją freakfightową karierę, więc teraz mam więcej czasu dla siebie i żeby znaleźć nowe zajęcie. I tym zajęciem właśnie jest kebabowy kurier. Jak wszyscy wiecie, jedzenie musi przyjechać szybko i musi być ciepłe. No a z Wrocławia do Poznania są jakieś 2 godzinki, więc specjalnie na to zadanie jedziemy tam naszym 818-konnym Audi, które jest do wygrania właśnie już w tę niedzielę podczas finału naszej loterii. Więc wbijajcie na zgarnijaudi.pl, kupujcie e-booki i bierzcie udział. Generalnie, tak jak wcześniej Wam mówiłem, każdy prócz bandury wie, że tam będziemy. No i spisałem sobie zamówienie od chłopaków. I zamówienie Tuszola jest dziwne, bo myślałem, że będzie chciał jakiegoś kebaba ze szczupakiem, a on chce kebaba, to po prostu chce kebaba, ale chce z keczupem. Kebab z keczupem. Słyszałeś, żeby kiedykolwiek ktoś coś takiego chciał? No ja też nie. Ujął to tak, że napisał mi wiadomość, która brzmiała następująco. Ja chcę zwykłego kebaba z wołowiną czy tam baraniną i z keczupem, bo nie lubię wynalazków. Także co? No u nas w kebabie mamy sosy. Mamy serowy, mamy sambal, mamy czosnkowy i mamy ostry. Chyba mamy nawet barbecue. Ale keczupu takiego samego w sobie nie jestem pewien, czy mamy. Dlatego idę tutaj do zielonego sklepiku kupić keczup specjalnie po to, żeby Tuszol był zadowolony. Na szczęście nie musimy iść daleko, ponieważ mamy żabkę dosłownie 15 metrów od naszego lokalu. Jesteśmy w żabce i bierzemy keczup. Ja nie wiem, który on by wolał keczup. Wydaje mi się, że ten będzie bardziej mówię.
Który na zanętę byłby najlepszy?
Keczup? To jakieś pomidory człowieku z puszki, wiesz, tutaj na kotwiczkę, oczywiście bez zadziorka.
Zanętę?
Dobra, jedziemy wziąć keczup. Mam zamówienia gotowe. Jak widzicie, u nas pełny lokal, nie jest to ustawione. No i co? Mamy specjalny sosik dla Tuszola, tylko i wyłącznie keczup. Idę złożyć zamówienie. Będzie zamówienie dla chłopaków z Bungee, będziemy im jechali zawieźć to do Poznania. Weźcie je tak wtedy owincie pięciokrotnie, nie? Żeby przetrzymały ciepło. Jeden to będzie duży klasyk, tylko z wołowiną i mieszanymi sosami. Bandura możesz napisać na nim. Duży, duży klasyk z kurczakiem, sosy mieszane i podpisz Wronek. I kolejny będzie duży klasyk z wołowiną i z keczupem. Macie keczup? Ja też mam, specjalnie kupiłem. To możecie użyć tego keczupu. Nie, poważnie. I jeszcze możesz zrobić dwa mieszane duże klasyki. Jak można jeść kebaba z keczupem, stary? Jeszcze jajecznicę z keczupem, albo pierogi ruskie, to rozumiem, ale kebaba z keczupem? Ale on taki on dziwny właśnie, bo właśnie tych karpiarzy nasz wyzywa, na spinning łowi, kebaba z keczupem, ja teraz wszystko, wszystko, wszystko rozumiem. Ale także tak, zrobiło już się ciemno, ale to nie dlatego, że czekaliśmy godzinę, aż nam to wydadzą, tylko po prostu zrobiło się ciemno, bo szybko robi się ciemno. Mam tutaj, Multi miał torbę pełną cashu, nie, Multi miał plecak pełen cashu. Ja mam torbę pełną kebabów, mamy tu dużo kebabów, także mam tutaj, myślę, tak ze 2 albo 3 kilo kebaba. No jest dużo kebaba. No to co, wsiadamy w samochód, nawigacja pokazuje nam 2 godzinki. No dobra, nawigacja pokazuje 2 godziny, także czas start.
Siemaneczko, siemaneczko, witam serdecznie.
Jest z nami zwycięzca betclicowych 50 tysięcy, który zabrał mi i Filipkowi.
Witam, witam.
<laughs> Proszę, Wronek. O, jeszcze wygrałeś najlepszego kebaba.
I co, zrobić taste check?
Ej, ale zobacz, ciepłe jest jeszcze, nie?
No ciepłe, ciepłe, no.
Ciepłe, a nie mieliśmy tego plecaka takiego z Wrocławia.
A wy skąd jechaliście? No to kur...
Półtorej godzinki, to jak we Wrocławiu czasami zamawiasz, to musisz czekać 2 godziny z Wrocławia do Wrocławia, a my szybciej niż ten.
Szybciej niż ten. Zrobię taste check.
Tu, czemu, a powiedz, czemu tylko z kurczakiem?
Czemu tylko z kurczakiem?
No, no, no.
Ja po prostu nie lubię właśnie w kebabach wołowiny, nie? Kiedyś się zaraziłem, ale może wasza jest właśnie smaczna, nie?
A, my mamy zajebistą. Dobra.
Dobra, uwaga, taste check.
Pierwszy gryz. <laughs> Zawsze jestem ciekawy. Nie no, coś by musiało być z nim nie tak, żeby powiedział, że niedobre.
Nie, dobra.
I mówi, że niedobre.
Ej, nie, oni powiedzą, że pewnie to kurwa specjalnie mam to powiedzieć.
Znaczy to, jak wiadomo, że jak pochwalisz, to nikt nam w to nie uwierzy.
No właśnie, ale jest rozpierdol.
Jak powie...
Ej, serio? Serio jest mega smaczny.
Sam.
Ej, zajebiste.
No jest kozak, dziękuję.
Serio szacun, nie? Jest zajebiste.
Stary, półtora godziny temu był robiony.
Właśnie, a to jest to, że no on jest świeżutki, zawinięty, wiesz, od razu do ciebie przyjechał.
No ja pierdolę, nie? To na świeżo, tak świeżo, świeżo już w ogóle musi być banger, nie?
Kolejny przystanek, Bandura i to w ogóle odbędzie się na streamie.
O.
Będziemy zaraz do niego wbijali na streama. Znaczy on jeszcze o tym nie wie, ale się zdziwi, bo mu zapukamy mu do drzwi.
<laughs>
Mam nadzieję, że skusi się na kebaba, chociaż może robić wagę, nie?
A zobaczymy patyczek. Oj, to on się skusi na pewno. A co on wziął za kebaba?
Ja mu wziąłem klasykę, bo w sensie on nie wie, że my przyjedziemy. Oglądamy streama Bandury i wysyłamy mu donata o treści. Witam, tu Nano Kebab Malczyńscy, otwieraj drzwi albo zaraz to sam. Ile? 5 dyszek mu przelejemy, niech ma. Jak mu nie będzie smakował ten kebab, to sobie kupi wtedy takiego, jaki mu będzie smakował.
Mam tu nano kebab, Malczyńscy, otwieraj albo wpierdalam.
Nano Kebab Malczyńscy, 50 zł.
Ja tylko powiem tak.
Witam, tu Nano Kebab Malczyńscy, otwieraj drzwi albo weto sam zaraz.
Ja tylko powiem tak. Sekunda.
Trzymaj szczupaka. Ej, ale powiedz, czy jest jeszcze ciepły?
Ja powiem tak. Ja jestem smakoszem takich kurwa rzeczy.
Smakołyszem.
Smakoszem, smakołyszem i
On będzie miał dużo folii, no bo wiadomo, nie?
dosłownie dwa hapsy. Serio. Będzie walka, bo nie mogę zjeść całego, bo mnie stary rozchuj.
Spoko, ja 3 miesiące tylko przyjeżdżałem, promowałem, robiłem zdjęcia.
Jak ja bym to żarł 3 miesiące, same kebaby, a nie jadłeś.
No, nie jadłem właśnie. Do walki, nie?
Aha, i nic nie zjadłeś?
No nie, a musiałem tam prawie codziennie być.
Powiem tak. Dużo osób mówi,
Nie, to nie do jedzenia, to mikrofon.
że jest naprawdę dobre. On jechał z Wrocławia?
Tak. 1,5 godziny. No tak. Mieszany, czyli czosnek i ostry, tylko że no...
Nie poczułem jeszcze, czekaj.
A, no, no. Będziesz tak gryzł, dopóki poczuję. Czyli jeszcze. <laughs> Są już sosy? <laughs>
Nie mówię tego, w sensie moimi kolegami, ale kurwa, jak to ma 1,5 godziny i mi się rozpuszcza w ryju, Zżarł to tą sreberkę chyba.
<laughs> O nie.
Ile to może mieć kalorii? 300?
300, 300.
No, tak z 300, 250, bez folijki 250.
Miękka tortilka, świeże warzywka, rozpuszcza się w ryju, kurwa mięsko, pierwsza klasa, sosik też, nie jest to tak zwany frajer.
Nie no wiesz. 3 razy cardio.
Chuj dobra.
Dziękuję.
Naprawdę.
No.
To nie jest to kurwa gówno, tak?
<laughs> Ty, słuchajcie tego, do Tuszola jedziemy, to nam zlikujemy, nie? Jedziemy do Tuszola i pytam się go, jakie sosy? A on mówi ketchup, bo ja nie lubię wynalazków.
No.
<laughs> I poszedłem, kupiłem mu ketchup podliszki, kazałem dziewczynom zrobić z ketchupem.
Wziąć mu na... No nie dziwne, uważajcie na niego.
Trochę inaczej zaczynacie, bo to ja przychodzę do was.
<laughs> Nie wiem, jakie są twoje upodobania kebabowe, więc zabrałem dwa awaryjne klasyki mieszane, mieszane.
A jest, macie samą wołowinę? Bez kurczaka?
Nie.
Nie lubisz?
Opcja zapasowa. Ja skończyłem w ogóle streama i mówię, zjadłem właśnie takiego coś chamskiego.
Nie poczujesz go.
I ja siedzę tak w salonie, patrzę i ty akurat do Bandury przyjechałeś i...
To ciebie też pisałem rano.
No tak, i ja sprawdzam na grupę i chłopaki piszą, że Wronek, no, że Dawid Malczyński do mnie pisał i że to nie jest fake. I ja odczytałem całą grupę i patrzę, wezmę za rzeczywiście. No i mówię, może mają. A ja teraz lubię pojeść, bo od walki już z rok nie jestem na diecie.
A jest jeszcze ciepły w ogóle?
No właśnie, czekałem na to, bo widziałem, że u Bandury tak mówiłeś.
Bo tam był, bo wiesz, my go wyjmowaliśmy dwa razy z bagażnika, a już ja sobie wiesz.
Jest letni, nie będę kłamał.
To i tak dobrze, bo on był jeszcze jak bandurze dałem stary 40 minut temu, to ten kebab już z 2 godziny był w tym aucie, nie?
Ole, serek widzę jest, wszystko jest. Wy go przywieźliście z Wrocławia?
No.
No, od razu, 2 godzinki.
To zawieźcie go z powrotem.
To
<laughs>
z Poznania jak mi przywożą, to nie jest taki. Ale zajebisty.
Ale we Wrocławiu, ale nie, to jest we Wrocławiu to samo, ja jak zamawiam czasami, to też.
Ale tu jest nie.
Co tam masz? No jest, jest.
Wołowinka jest. Mhm.
I kurczak pewnie gdzieś jest, ale ta nasza wołowina jest na tyle mocna, że jak się bierze miks, to można nie poczuć kurczaka.
Ja powiem tak, panowie. No, musicie otworzyć. Macie we Wrocławiu, w Częstochowie. Obserwuję, więc wiem. Widzisz, musicie otworzyć kebaba w Poznaniu.
No będzie już za chwilę, już za chwileczkę.
Będzie?
No wszędzie będzie.
Naprawdę będzie?
Wszędzie będzie. A czemu przestaje się bić?
Aaaa! Zajebisty.
A powiedz tylko jeszcze, jak wołowina?
Jeszcze bardzo dobra. W ogóle świeże warzywa czuć, że nie są takie frajery przeleżane.
Bo na to zawsze zależy. <laughs> To samo Bandura powiedział, że to nie jest tak zwany frajer.
Bo czasem się zdarzy, że masz takiego ochotę. Ja mam tak czasem, że kończę streama pierwsza, druga i siedzę i mówię, mam zjadł takiego frajera, patrzę 2,5 gwiazdki, mówię, zajebisty, sosiki zajebiste.
No.
Jest mieszany rzeczywiście, bo ten ostry, ja jestem taki wyczulony na ostry, czuć go, ale jest przyjemny, nie jest ten.
Ale nie jest za... Słuchaj, z Tuszolem rozmawiałem, pytam się go, jakiego chcesz kebaba?
Co ty o tym sądzisz?
Nie wiem, co on tam, chyba wołowina albo mieszany, ale ja się go pytam o sos, on mówi ketchup.
A, on tak wszędzie bierze.
Ty, ale my nie mamy, wiesz, ketchupu, jako tak po prostu ketchupu u nas w restauracji. To poszedłem, żabki, kupiłem pudliszki, stary, dał...
No. Ale na stołach widziałem, że są wszystkie dostępne sosy.
Tak, ale to jest ostry, czosnek i ser.
No.
Ketchup jako ketchup nie mamy.
A nie, serio, zajebisty kebab. I mięso, i warzywa, i wszystko. Ja połowę swoje zostawię, bo moja siedzi i mówi, a czego nie ten?
Pewnie.
A ja mówię, ja nawet nie wiedziałem, że chłopaki wożą. No ja powiem tylko tak, ja się tylko cieszę, że wasz kebab będzie w Poznaniu.
Będzie.
A jeszcze, że smakuje.
Tylko żeby miał dowóz do mnie tutaj.
No będzie troszeczkę tych folii. Jest jeszcze to ciepłe w ogóle?
I letnie jest, no czuję.
No, a to z 3 godziny temu było wydane.
No nie, no to kurde, ale a ja mówię specjalnie, jak tego pisałeś, mówię, o, to mówię, kolacyjki sobie nie zjem specjalnie.
Stary, ja już jestem tak głodny. O, piesia wyczuł. <laughs>
Dobra! Zajebiste jest! Fajnie. O, już jest taki, niektórzy nie lubią, nie? Znaczy na świeżo to musi być mega.
No.
Ale ja lubię, jak jedzenie jest takie właśnie sparowane pod folią, nie wiem, czasami jak macie jakieś frytki takie sparowane, one tak wjeżdżają, no, że już są takie sparowane pod folią.
To ja te frytki, te miękkie takie już, że no. Ja też to uwielbiam. Na razie 4-0. Na razie 4-0. Każdemu smakowało, jeszcze zostanie merghani.
Nie.
Też myślę, że będzie.
Mega zajebisty.
No będziemy niedługo pewnie w Poznaniu, to będziesz mógł już sobie zamawiać.
O, jakby wam się udało, Stare Miasto, okolice właśnie te blisko centrum takiego, nie, imprezowego, to jest, no to jest już, ale tam ciężko z miejscem, ale jak wam się coś uda, to naprawdę sztos.
Centrum? No to samograj, nie? I a propos właśnie rybkowania, bo sobie off camera rozmawialiśmy, że nas koleżka zaraził rok temu właśnie wędkarstwem, szczególnie spinningiem. No i gdzieś tam pojechaliśmy, mieliśmy na Bornholm, na Danię wykupiony jakby wycieczkę, tylko że to było jeszcze zanim on nas zabrał na te ryby, więc to się tak zajebiście złożyło, że tu się wkręciliśmy i za kilka dni mieliśmy wyjazd.
Wiem.
No to po wędki, po sprzęt, po wszystko, stare, wjeżdżamy, wiesz, rzucamy sobie, jeszcze nawet okonika nigdy małego nie wyjąłem z wody, nie?
Pierwsza ryba to będzie ever.
Pierwsza ryba, stary, nie wiem, szczupak ze 100 centymetrów, a my bez podbieraka z takim wiadereczkiem, nie? Mówię, kurwa,
Wiaderko z hotelu, po prostu wzięte w razie czego jakby jakaś mała rybka była.
No.
spanikowałem, stary, ręce mi się jak trzęsą, tylko biorę szczypczyki, odpiąłem go.
Będę na pewno chodził. A teraz nie muszę robić wagi, także mogę wpalać.
4-0. No, to jest piękne.
<laughs>
Proszę, to dla ciebie. Ej, słyszałeś w ogóle tuszol z jakim chciał sosem?
Z ketchupem pewnie.
Z ketchupem, no.
No, on nie jest sosów. On je albo barbecue, albo ketchup, nie?
Leliśmy do Żabki po ketchup pudliszki, stary.
Tak, żeby mu zorganizować?
No.
Powiem wam tak.
No teraz ten to już, no niestety, to jest mieszany, mieszany.
A z czym to jest? Co jest w środku? Czyli mieszane, sos, mieszane mięso.
Tak, tak, no. To był ten rezerwowy i okazało się, że jednak Merghani chce, no to przyjechaliśmy.
Dobra, idealnie. No ja miałem streama i po prostu jak zobaczyłem, że Wronek je, a wszyscy mieliśmy streama, no to mówię, no nie może tak być, nie? No muszę spróbować tego kebaba. Z tego, że jest to też no, danie narodowe, <laughs> no to będę próbował, tak.
<laughs>
Zapraszam do kuchni.
Na razie, albo ci nie powiem ci, żeby nie zapesać.
No. To będą odczucia pewnie inne, no bo jest zimny już, nie? Ale to jest żaden problem.
No. Ale i tak w Poznaniu byliśmy w 1,5 godziny, tylko że tu jeden od drugiego mieszka.
To jest normalnie, to by dzisiaj było zrobione w Wrocławiu, tak?
Tak, ja zrobiony od razu pach i jedziemy.
No ja mam tak, że kurczak to tak wiesz, średnio, no ale jest mieszany, mieszany, więc jeszcze...
No, no, no. U nas ta wołowina przeważa zawsze, więc nawet jak nie lubisz kurczaka, to zaraz przestaniesz go czuć.
Nie no, grzeję go w piekarniku, nie? Bo jest serio dobry.
O.
To jest naprawdę dobry kebab. Zaraz robię recenzję na streamie tego.
Jedz tego, tylko... Torba pusta, zjedli wszystko, 5-0, każdemu z bungee smakowało. Klasycznie, łapka w górę, subek, <laughs> dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I jeszcze raz, widzieliście, przyjechaliśmy tutaj w 1,5 godziny naszym samochodem 818-konnym, które możecie zgarnąć, kupując e-booka.
Luz.
I już w tę niedzielę o godzinie 16 na kanale Bracia Malczyńscy na YouTubie wielkie losowanie, także zgarnij audi.pl, kupujcie e-booki, a my lecimy na Wrocław. Elo!